Yo, siemano widzowie moi. Dzisiaj wam pokazuję właśnie, jak widzicie, przede mną jest elytra. Bo i y, ten właśnie od razu tak na mocno wleciałem, bo se szukałem, szukałem i musiałem aż znaleźć, zobaczcie, co znalazłem. Zobaczcie to. Normalnie tako, takie wielkie, <clears throat> no nie wiem, jakiś wielki budynek. I tutaj właśnie jest, z czego wiem, w tym jest Elka i weszłem tutaj. Tu, tutaj kurczę są jakieś rzeczy. O, o, regeneracja. Nie. Tak. Nie, nie wiem. E, dobra. <clears throat> Bierzemy sobie y, ten. Właśnie miałem wam powiedzieć, że właśnie, że tutaj w końcu jestem, bo długo pracowałem nad tym, żeby to znaleźć i w końcu znaleźliśmy to. Znaleźliśmy to, widzowie. Oho. Mamy a Silk Touch. Weźmy sobie, odstawmy knockbacka, nie. Jak widzicie, mam y, tego mojego piu piu piu. Y, mojego właśnie Mace'a, który ma Wind Brush jeden i Mending, bo chodziłem i otwierałem te skrzynki i miałem w końcu y, właśnie książeczkę Wind Brush jeden. Właśnie y, to robi tak, że y, nie mam armor standów przy sobie, ale jak y, właśnie z, y, ten polecicie i tak walniecie, to was podbije do góry trochę bardziej lepiej i pyk, i tak możecie sobie brać. Dobra, możemy sobie brać, jeszcze patrzę raz, czy to się nagrywa. Tak, to się nagrywa. Bierzemy oto naszą elytrę. Naszą elytrę, kurczę, yy, bierzemy, no szybko, ekwipunek mój. O, mam achievement, że mam elkę. Yy, dobra. Yy, ciasto se weź... A, dobra, wagonik nie chcemy. Ten, w ogóle inni mówią, a, bo ty, yy, <laughs> jak widzicie, patrzcie, jaki mam ten. W ogóle ja nie zauważyłem, że to jest takie ten nazwane kompot od babci. <laughs> Buteleczki. Dobra. I właśnie yy, ten, inni mówią, a, bo ty się na game modzie latasz, patrzcie. Yy, wpisuję, gmy nie da się. Yy, C, R, E, A, T, I, W. Nie. G, M, nie mam żadnej komendy, nie mam nic. Nie mam nic. O, i jeszcze, no bo to takie krótkie, bo inni mówią, a, bo ty się właśnie na tym creative, nie, ja nie na creative, ja ten naprawdę tutaj jestem i chcę zdobyć jeszcze shulkera i oczywiście głowę smoczka. Głowa smoczka. Uwaga, uwaga, dobra.
Dobra, podbuduj tutaj. Możemy nawet użyć ten yy, sensi, ostrożnie. Ja to robię. Uwaga. O, kopię się? Kopię. Ko- tylko żebym nie spadł. O, jest głowa smoka. Uwaga, achievement? Nie, nie, za to nie ma achievementu? A myślałem, że jest. Dobra. A nie wiem. Ale teraz możemy sobie tą głowę smoka pyk. No i teraz jesteśmy smokiem. Jeszcze y, taki krótki może będzie to filmik, nie wiem. <clears throat> Właśnie z m, takiego znalezienia Elki, bo bardzo i to bardzo, bardzo, bardzo długo czekałem na to, aż stanie się ta chwila i się stała. I właśnie się cieszę, że ten, że w końcu mamy ten. Przed tym jeszcze się poukładamy ekwipunek. Pyk, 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 pyk. Pyk, dobra. Jest. Yy, gdzie my tu? Yy, ten. Ło, jak mnie, jak mnie podbiło. Patrzcie na to. Ło, ja latam. Siup na tej elce. Ło. Ja umiem obsługiwać elkę. Pyk, pyk, kurczę, pyk, pyk, pyk. O, o nie, o nie, o nie, lecę do góry jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. Szybko, szybko, bito, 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 o. Da, jest, jest. Kurczę, o nie, no ja jakiś nubek. No nie. O, już wam pokazuję tego, no nie, tego Mace'a chciałem wam pokazać. Ej, mamy na tego armora, weźmy se. Pyk. O kurde, bo ja zaraz umrę. Ja zaraz umrę, kurczę. Dobra. Yy, Ender Chesta. A możemy się przecież włożyć. Dobra, Dragon jajko. Knobaka. Mam przecież Silk Touch. To przecież mogę chyba wykopać to. No nie, no nie, no nie. No one to mi przeszkadzają, no. Ja nie mogę, no. No nie, no. No, no nie, nie, nie. Ja je biję z Mace'a. Wiem, że z Mace'a się nie bije, ale ja biję.
Jest! No kurczę. Ej, to nie działa na to, jak jestem w wodzie. Jak jestem w wodzie, to, to nie działa. Ej, ej, dobra. Ej, dobra, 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 dobra. O, aha, bo oni się boją wody? Nie wiem. O nie, lecę do góry. Dobra, zresztą. Dobra. Woda, woda, woda. Woda. I silk touchem, silk touch, silk touchem. No nie, no. Ja nie mogę, no oni ten, mnie cały czas walą i <laughs> mam tą lewitację. Mam, dobra, mam, mam to, mam to. Dobra, i lecę na dół, lecę na dół, na dół, na dół. Tak chcę na dół, na dół, na dół. Pyk. Nie, nie, woda, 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 woda. Jest, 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 woda, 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 jest. Jest. I mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Ej, jak się robi w ogóle ten Shulker Boxa? Shulker. Kurczę. Jak się robi je, niego? Jego? Nie wiem za bardzo. No to się wkopałem. Fiu, fiu, fiu. A nie tak jakoś? Nie. Nie. Okej. Okay. E, poczekajcie widzowie. Ten. Nie wiem. <laughs> Kurczę. To Shulker Boxa nie zrobimy sobie na tym. Od... A skąd tym jest? A ten armor. Dobra. Kurczę, lecę na dół. Ej, w ogóle nie wiedziałem, że woda nie działa na tą lewitację. Kurczę. Jest, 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 jest. Szybko, woda, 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 woda. Na dół, na dół, na dół. Biorę, nie, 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 niech będzie ta woda. A ciebie to rozwalam. Dobra, no to będzie na tyle w tym odcinku. Pa, pa!